Swojej chwale oraz chwale Ojca i świętych aniołów.
Oto słowo Pańskie.
Święty Walenty, święty męczennik, jego życie przypada na trzeci wiek. Wiek wielkich prześladowań. Prześladowania te były bardzo krwawe, nieraz bardzo gwałtowne. Trudny to był czas dla pierwszych wyznawców Chrystusa, dla chrześcijan. Nie mieli, tak jak my, swoich kościołów, nie mieli świątyń, nie mieli katedr. Biskupi nie mieli swoich stolic biskupich. Gromadzili się w swoich domach, gromadzili się w katakumbach, czyli pod ziemią, w podziemnych korytarzach dawnych pogańskich cmentarzy, aby ich nikt nie widział, nie słyszał, bo byli prześladowani. Żyli w bardzo zepsutym pogańskim świecie, tak moralnie, jak i materialnie zdewastowanym. Stawiamy sobie pytanie, to dlaczego ich tak prześladowali? Przecież oni żyli według Ewangelii, według nauki Chrystusa. Słynny pisarz tego czasu, Tertulian, nawet powiedział, że krew męczenników jest posiewem chrześcijaństwa. Pomimo tak krwawych prześladowań następuje wielki i szybki rozwój chrześcijaństwa. Posłuchajmy, co pisze nieznany autor listu do Diogeneta. Otóż pisze, że chrześcijanie żyją w ciele, lecz nie według ciała. Mieszkają na ziemi, ale zdążają